Innowacyjne firmy farmaceutyczne działające w Polsce i zrzeszone w Infarmie od lat angażują środki finansowe oraz know-how, inwestując w polski rynek, a także znacząco wpływając na poprawę dobrobytu społecznego i zdrowia publicznego. Szacuje się, że łączny wpływ na gospodarkę firm członkowskich Infarmy może wynosić ponad sześć i pół miliarda złotych. Badane firmy wygenerowały w gospodarce dochody w wysokości około dwóch i pół miliarda złotych i przyczyniły się do zatrudnienia blisko trzydziestu tysięcy pracowników. Dzięki międzynarodowym firmom farmaceutycznym nowe miejsca pracy tworzone są nie tylko w tych firmach, ale również w innych sektorach polskiej gospodarki. Szacuje się, że każdemu pracownikowi innowacyjnej branży farmaceutycznej odpowiada dodatkowe trzy i pół etatu w gospodarce. Zaś dzięki dochodom pracowników i ich dostawców wzrasta zatrudnienie w sektorach związanych z konsumpcją. Innowacyjne firmy farmaceutyczne mają na terenie Polski swoje zakłady produkcyjne, centra przetwarzania danych, centra usług wspólnych, ośrodki badawcze prowadzące badania wczesnych faz rozwoju leku oraz centra badań klinicznych. To właśnie dzięki badaniom klinicznym do budżetu państwa trafia co roku około miliard złotych. Innowacyjne firmy farmaceutyczne to ważny partner polskiej gospodarki. Długoterminowa stabilizacja i przejrzystość prawa regulującego refundację leków może wpłynąć na wzrost inwestycji tych firm w naszym kraju. Dlatego dzięki stworzeniu optymalnych warunków rozwoju innowacyjny przemysł farmaceutyczny może być jednym z motorów wzrostu polskiej gospodarki i jej transformacji w kierunku gospodarki innowacyjnej i zaawansowanej technologicznie.